A to z tą wodą to w ogóle to jest tak, że to był kiedyś, bo teraz to już jest inaczej, teren bardzo mokry. Cały ten teren. Także moje siostry starsze, a miałam siostry dużo starsze, bo miałam jedną starszą o 16, a drugą o 14 lat. I one, ta panny, ja takie smarkula, siedziały na oknie, strasznie lubił siedzieć na oknie, tu było puste to wszystko. Wtedy było trochę inaczej niż o tym, co ja mówię, że takie puste pole, bo tam z tyłu były budynki państwa Emilewiczów. I oni zresztą pawie hodowali, które się darły tak niepaskudnie, jakie piękne są pawie, tak brzydko skrzeczą. I tam oni mieli swoje zabudowania, ale niskie. Tak, że tu od nas można było zobaczyć zakład Matecznego, znaczy to kąpielisko. Nic nie było. Nic. No i one tak sobie siedziały, zwłaszcza wieczorem, i żabki tu były. I jakie takie niezwykle to jest atrakcyjne słuchanie takiego chóru żabiego. Ja tak tu było. Tyle było wilgoci. Potem, kiedy zaczęli budować to osiedle, to ośrodek i tak dalej, szkołę, to wszystko wtedy gdzieś ta woda uciekała. Natomiast nie uciekała na Matecznym, róg Matecznego, róg Kalwaryjski, tam jest, to bloki takie są trzechpiętrowe bodajże, czy cztero. W każdym razie przez parę lat walczyli tam, bo w piwnicy im zalewała woda. A w ogóle jeśli o wodę chodzi, to my mamy tutaj podziemną wodę źródlaną, tak zdrową podobno, że najzdrowsza z wszystkich wód. I jakoś się o tym nie mówi. Był tam pod Matecznym taki kiosk, gdzie ja też kupowałam wodę w butelkach, wodę taką mineralną, właśnie tamtą, wydobytą spod <laughs> brzydkiego, mokrego Krakowa wtedy, brzydkiego tego miejsca. I ona, ta woda jest lekko słona. Ona jest, bo ona chyba musi być dalej. Lekko słona i ona przez to nie była atrakcyjna, bo nie każdy lubi <laughs> słoną wodę. Chociaż solanki są zdrowe, ale to nie solanka jeszcze, tylko taka lekko słona woda. Poza tym w tym zakładzie tam, który nie wiem, czy on jest czynny, czy nieczynny, bo ja się już tym nie interesuję zupełnie, jest wspaniałe borowiny, lepsze, o tam i w Swoszowicach. No ale to długi czas. No a tu na cmentarzu podgórskim mają taką kapliczkę, to właśnie ci spod Matecznego, ci mateczni właściciele tego obiektu i tego, nie wiem, co oni tu mieli jeszcze. Ale w każdym razie ktoś tam jeszcze czasem pamięta, jaką świeczkę zaświeci, ale to już jest zapomniany właściwie, może rodzina gdzieś wyjechała, może tyle to czasu upłynęło.